Warszawskie bangiery.
Na...
Ujęcie pierwsze.
Nagrywamy tego vloga, bo
Mieliśmy go nagrać.
mieliśmy go nagrać. No i ogólnie chcieliśmy pokazać, co robimy w Warszawie, dlaczego robimy w Warszawie.
I gdzie robimy? A gdzie robimy?
No i,
Na bazie. Oto baza. Na poprzednim filmie, który pewnie będzie, albo już jest na moim kan kanale.
i dzięki temu się do tutaj dostaliście, albo całkiem przypadkiem.
Ta baza też tu była widoczna. To nie jest w sumie no, mieszkanie, to jest taka baza, powiedzmy, że wypadowa.
No ogólnie, dlaczego jesteśmy w Warszawie?
Bo robimy. Nie wiem. Pracujemy. Na budowie.
Pracujemy sobie na budowie.
Jako montaż instalacji elektrycznych.
Układamy instalację podtynkową i przy okazji zarabiamy pieniądze. I przy okazji...
O wiele, o wiele lepiej jak w Włocławku, to oczywiste.
No i bo w Warszawie wiadomo, Warszawa miasto możliwości, takie rzeczy.
A nie szybka robota, to, to można robić. Nie wiem.
Ogólnie robimy po dziesięć godzin dziennie.
Kręceni przez, przez ojca, klepiemy młotkiem w kable.
No już.
Dokładnie. I tutaj będziecie mogli zaraz zobaczyć parę ujęć, co robimy w przerwach pomiędzy pracą
Teraz z drugiej strony. Chwila.
a bujanie ścianą.
No bo nie ścianą, no też, bo ściany są takie, że w sumie no ma, mamy filmiki z tego. Nie wiem.
Mamy materiał z tego.
No już.
To nie my, to, to murarze. I tak właśnie buduje się te no, mieszkanka za pięć koła od metra, albo i siedem koła od metra.
No i jesteśmy tutaj drugi tydzień. W poprzednią niedzielę nic nie nagraliśmy na mieście, bo padał deszcz cały czas.
Padał deszcz ca cały dzień.
Teraz y, świeciło ładne słońce. Mogliśmy, mogliśmy w końcu coś nagrać.
To pojechali,
Pojechaliśmy do centrum.
pojechaliśmy na lotnisko.
I do centrum.
Nagraliśmy lądujące samoloty.
No, trochę lądujących samolotów nagraliśmy.
Nawet no fotkę już wstawiłem na pierwsze lajki.
No i oprócz tego sobie mieszkamy tutaj i za jakiś czas pewnie będziemy wracać z powrotem do naszego miejsca zamieszkania stałego, jakim jest Włocławek, Lubanie.
Mikanowo, Poland. Wtedy dopiero wstawimy to, bo tutaj nie mamy nic innego.
Jak wstawić, bo nie mamy internetu, a jedyny internet jaki mamy to w telefonie, więc ciężko wstawić, więc ten film się pojawi pewnie z opóźnieniem,
To w telefonie. No gigabitowy ale nikt nie będzie o tym no wiedział, bo będą no myśleć, że wstawiliśmy to teraz, a
bo nikt nie, nie wie, że nie mamy tu stacjonarnego internetu po prostu.
dokładnie, po prostu wstawimy to i tyle.
A właśnie, miała być też degustacja piwa. Tak?
A co na vlogu? Nie, to chyba my, to chyba tą recenzję mieliśmy po prostu napisać sobie tak, o tak.
Będzie!
Yy, mi Walkirię daj. I tak dam ci spróbować, bo Walkirię no ja wziąłem celowo. Znaleźliśmy takie dwa dziwne do piwka w, w, w sklepie wyprzedażowym.
No może zimny nie.
Materiał teraz od osiemnastu lat. Jeśli macie poniżej, nie oglądajcie tego.
Wyjdźcie stąd.
Wyjdźcie z internetu.
Otwieraj. Pachnie piwem. No daj Walkirię. Walkiria. Cie, cie, no ciekawe.
Ja mam piwo Polski Chmiel.
Nie. A tu pszeniczno, a Walkiria jest pszeniczno-jęczmienna. Podobno wyczuwalny aromat kolendry i pomarańczy. Tak, tak, tak. I zdecydowanie, i zdecydowanie poprawia ocenę rzeczywistości.
Dobra.
Pierwszy łyk. Piwo jak piwo w sumie. A no, no my się nie znamy na, na piwach, tylko po prostu czasem kupujemy różne yy, do dziwactwa, żeby nie pić piw za dwa złote z Lidla albo Leszków, które w sumie są wszystkie takie same. Jedyne co o, co odróżnia je to cena i, no, i obrazek na puszce albo na butelce.
Właśnie, pijemy piwo z butelki. Podobno nie powinno się pić piwa z butelki.
Podobno powinno się pić tylko i wyłącznie ze szkła, ale ze szklanki, a nie z butelki. No w sumie to butelka też jest szklana.
W sumie walić to.
Jak smakuje? No jak piwo.
Bardziej gorzkie jest. Jest mocniej gorzkie, ale
A moje łagodniejsze, w sensie mniej czuć gorzkie. Tylko po prostu coś tego pszenicznego słodu czuć, ale ale tak szczerze, bardziej kwaś... No może bardziej czuć tą kwaskowość przez to, że nie jest gorzkie, przez to, że prawdopodobnie nie jest tak mocno chmielone, o, no ile w ogóle jest.
piwo, moje piwo jest typu pilzneńskiego.
Moje?
dwanaście procent ekstraktu, pięć procent alkoholu.
Na moje jasny ale. Belgium Wit Ale. Pierwszy raz no piję ale'a. Jakiegokolwiek ale'a. Tak bardzo znawcy.
Tak, tak bardzo znawcy. Nie znamy się na piwie.
Patrz, lej, patrz jaki lacing i to na butelce i to nawet no nie jest schłodzone aż tak bardzo. Bo nie mamy jak schłodzić. I tylko w wiadrze z wodą mogliśmy je lekko ochłodzić, bo
Ale optymalna temperatura.
no nie zaszkodziłoby, gdyby było chłodniejsze, bo teraz ma może z piętnaście, a powinno mieć tak z dziesięć stopni.
Z dziesięć. Powiem ci dobre jak na pilsa. Jest zamiana?
Zamiana. Na chwilę. Po prostu chcę się na, no jak na pilsa. Jak na piwo. To jest pils, a nie jasny International Lager, tak?
Znawcy tak bardzo. A teraz co to miało być? To miało być ale.
Tak. Belgium Wit Ale.
No pachnie jakimś cytrusem.
Bananami, jakby cytrusami.
Tutaj. Gorzkie, ale nie tak jak te lagery takie naprawdę dziwne lagery. Jak no jakoś te lagery to mi tak no nie podchodzą. Ogólnie już wolę cytrynowego arbuza się napić niż, niż jakiegoś leszka.
Powiem ci, wiesz czym ja, wiesz czym ja to czuję?
Bo arbusy nie są złe. Czym?
Zgniłym jakimś owocem, jakby takim starym owocem zgniłym. Tak to czuję.
Nie wiem.
Ale to powiem ci, że tak jakby sfermentowany jakiś owoc, jakiś sfermentowany cytrus, ale to moje odczucie. Ale, a we
Ale nie, no czasem no, ludzie się dziwnie no, no, no patrzą, jak idziemy z zatyczką. W Toruniu też, a we Włocławku jak mam kamerę na kasku.
to już w ogóle. Ale bez, weź, bez na przykład kamery, bez tyczki, bez gitary na plecach, bez pokrowca. To i tak się patrzą ludzie na nas, czy nie? Jak na dziwaków, czy nie?
Nie, no tylko no, na budowie. Chyba nie ściany.